Jak już pewnie mogliście to zobaczyć po pewnych wskazówkach, na przykład po naszym samolocie, witamy Was na Hawajach. Na pewno duże zaskoczenie na początek to to, jak ten, jak to lotnisko wygląda. Jest bardzo stare. Wszystko w drewnie, raczej bez klimatyzacji, więc od razu uderza Was gorące powietrze, ale jest od razu klimat. I to nie tylko klimat pogodowy, ale też klimat wyspy tropikalnej. Zapowiada się mega ciekawie. Sam lot tymi Hawaiian Airlines e, bez szału. Em, w przypadku nas, czyli osób, które nie jedzą mięsa, no to raczej nie, nie było to zbyt przyjemne doświadczenie, bo nic nie było zapewnione, tylko jakaś kanapka z indykiem i na nasze pytanie, czy jest jakaś opcja dla wegetarian, dostaliśmy informację, że możecie sobie wyciągnąć szynkę. Zgadzam się, mogę sobie wyciągnąć szynkę jak najbardziej, ale jednak fajnie by było mieć coś bez tej szynki, również przygotowane. Em, sam lot z L A sześć godzin, więc my już idzie, my już lecimy w stronę naszego e, miejsca, czyli do Brisbane, a znajomi, którzy przylecieli z Barcelony, jeszcze bardziej się oddalają. Em, kurczę, Hawaje. Jak to brzmi w ogóle? Ekstra.
Dojechaliśmy na pierwszą wyspę na Hawajach, jesteśmy na wyspie Kauai. Pierwsze wrażenia są takie, że jest e, przepięknie, bardzo zielono, ale pogoda nas już bardzo zaskoczyła, bo cały czas, e, cały czas pada, a potem dosłownie po chwilce jest e, bardzo gorąco i wszystko wysycha, więc bardzo taka tropikalna pogoda. Em, No i tak naprawdę zostawiliśmy szybko rzeczy w hotelu i pędziliśmy już na jedzenie, bo, bo dosłownie dzisiaj nic nie jedliśmy. Rano jedliśmy śniadanie szybkie przed lotem, które mieliśmy o ósmej, jest około godziny czternastej. E, I em, oczywiście w samolocie niestety się nie udało nic zjeść, bo wszystkie opcje były z mięsem w, w tych takich wliczonych posiłkach, więc niestety nic się nie udało złapać. Także jesteśmy bardzo głodni i trochę zmęczeni, ale naprawdę wygląda to no jak na razie przepięknie. Naprawdę te kolory są niesamowite, bo, bo zieleń jest bardzo taka intensywna. No ale właśnie ta pogoda nas zaskoczyła, więc zobaczymy, czy tak będzie przez cały ten pobyt tutaj na Kauai, czy to się jakoś pozmienia, ale, ale na razie jest to bardzo ciekawe. Natomiast no, lecimy, bo widzę, że Maciek już jest zły, bo jest bardzo głodny.
Like bite it.
Like, like, just bite it.
Yeah. Jak smakuje ci po raz pierwszy? O Jezu, jak cię przybliżyłem. <laughs> Jak smakuje ci pierwszy raz trzcina cukrowa jedzona w ten sposób?
Jest e, bardzo pyszna, ale w, jak to powiedzieć?
W soku?
Nie, jak to się nazywa? Struktura? W strukturze?
Włóknista za bardzo.
Tak, jest taka trochę selerowa, więc ciężko jeść to tak w takiej wersji, ale pyszna, bardzo słodka.
No jak na razie to Bali. Nie no, no Hawaje oczywiście. To jest miejsce, gdzie można się co pięć minut zatrzymać.
I już to zrobiliśmy.
Stoisko, stoisko ze świeżymi owocami, przepiękne widoki, potem jakaś kolejna niesamowita miejscówka. No po prostu miejsce do oglądania i wydawania pieniędzy w jednym. Absolutnie pierwsze wrażenie jest rewelacyjne. E, oczywiście mówimy o wyspie Kauai. To po japońsku. Kauai.
Wiecie, o co chodzi. Ehm,
Już kupiliśmy trzy rodzaje różnych soczków, em, kawkę, więc naprawdę już em, nasz portfel cierpi, ale jest cudowny klimat i naprawdę przypomina nam poniekąd Bali, e, ale wydaje mi się, że tak myśląc o Hawajach, myślałabym właśnie w takim gdzieś tam względzie, <laughs> nie wiem, tak bym sobie to wszystko wyobrażała.
tak jest. A co teraz robimy? Jesteśmy na Oasis Market. Tutaj na pewno Natalia wam wrzuci. E, I robimy jakieś chyba drobne zakupy związane właśnie z owocami, jakimiś warzywami być może, bo to właśnie słynie z tych upraw tutaj to miejsce. Już gadam głupoty, ale jesteśmy bardzo długo na nogach. A i w ogóle Hawaje, mnóstwo kurczaków, kogutów, wszędzie na ulicy, kosmos.
I też psów, podobnie w sumie jak na Bali też, nie?
Tak, ale kończymy, bo mi już pęka głowa, jesteśmy strasznie długo już na nogach, strasznie długo byliśmy bez jedzenia, więc naprawdę wymagający dzisiaj dzień i
I idziemy wydawać więcej pieniędzy.
More of a sweet treat.
okay.
Milk chocolate, that one's with oat milk, so vegan in the back. That one, dark red one is one hundred percent vegan. Wow. ninety percent, and this is a sample pack, so you get to try whatever you choose.
Jeździmy już sobie troszkę po tym Kauai, Kauai, <laughs> Kauai.
Hawaii.
Um, wow. Ja już chyba to mówiłem, ale po prostu zagubienie się w tej zieleni, w tych widokach, po jednej stronie ocean, po drugiej stronie góry. No spójrzcie, trafiamy w miejsce, które ma tak przepiękny widok. Jeżeli oglądaliście Jurassic Park, które podobno było tu kręcone, to wiecie, o czym mówię. E, no taka aż, aż taka zieleń, no nie chcę mówić, że przytłaczająca, bo to złe słowo, ale taka, że patrzysz na nią i, i relaksujesz się od samego koloru.
Ogromno.
Przepiękne miejsce. Nie spodziewałem się, że zrobi na mnie takie wrażenie, bo jednak widzieliśmy dużo już przepięknych miejsc zarówno w Australii, jak i na Bali. E, zobaczymy prawdopodobnie pod koniec roku w czasie naszej wycieczki do, nie zdradzimy wam gdzie, e, Ale naprawdę robi to ogromne wrażenie.
Bo tutaj chyba przez to, że ta wyspa jest tak mała, jednocześnie są to um, góry, które są gdzieś tam blisko ciebie, pokryte zielenią i to chyba powoduje, że to tak cię bardzo tak w taki pozytywny sposób przytłacza i tak właśnie obtula. Fajnie to obtula.
Obtula.
<laughs>
To, co nas jeszcze obtula, to deszcz. Bo y, pogoda tutaj jest bardzo zmienna. Jeżeli używamy słowa bardzo zmienna, to dosłownie jest bardzo zmienna, bo nawet lokalsi mówią, że trzy minuty pada, potem nagle jest słońce i wysycha to, co padało. I tak na zmianę. My już mieliśmy dzisiaj cztery pory roku tutaj, więc y, naprawdę różna pogoda nas tutaj spotyka.
Ale też nie wiem, czy już wspominaliśmy, ale naprawdę jakoś tak mi się kojarzy ta zieleń i trochę tutaj okolica, te wszystkie takie sklepiki, kawiarenki z Ubudem. Co prawda Ubud jest bardziej taki już... Um, tak, jest bardziej turystyczny, więc wiadomo, że, że gdzieś tam jest tłoczno i te skutery i głośno i wszystko takie.
No grubo. <laughs>
Tu jest bardziej dziko, tutaj tego nie ma.
A tu tego nie ma. Tu jest ciszej.
No i też, też tak czytaliśmy, że ta wyspa jest jedną z takich bardziej e, dzikich wysp tutaj na Hawajach, więc to też myślę będzie ciekawie porównać do Oahu, czyli drugiej wyspy, którą odwiedzimy.
I dobrze. I żeby tak jak najdłużej zostało. Która już jest zdecydowanie bardziej komercyjna.
Która tak, tak, dlatego ciekawe. Ciekawa jestem, jakie będą nasze też opinie po, po jednej i po drugiej wyspie.
Po samej wyspie jeździ się bardzo ciekawie, jak to na wyspie, jedna długa droga, bardzo wąsko, raz wysoko, raz nisko, z pięknymi widokami. Wow, coś pięknego. Chyba do dodania na listę waszą, jeżeli gdzieś planujecie tutaj w okolicy podróżować.
Hard working every day.
Jesteśmy właśnie przy Black Pot Beach i idziemy na zachód słońca. I naprawdę robi to już wrażenie. Jest dość pochmurnie, ale myślę, że i tak będzie się fajnie słońce przebijało. Jest sporo ludzi, bardzo zielono, więc lecimy.
Wish we could fly away. You and I go to our favorite place. Oh yeah, yeah. Make special memories together. I'll be your company now and forever.
I say we fly away, you and me. Go to our favorite place. Feeling the sun on my face in Hawaii. With you, with you, Hawaii. With you, with you, Hawaii. With you, with you, Hawaii. I need a summer breeze.
Pierwszy pełen dzień na Kauai. Dalej mam wrażenie, że ja to źle wymawiam. Ale wiecie, o co chodzi. To nie chodzi o to japońskie słowo, tylko chodzi o wyspę. No i dzisiaj wszystko kręci się wokół dwóch rzeczy. Pierwsza, punkty widokowe. Druga, surfowanie. Ym, gdzie my idziemy w ogóle?
Idziemy na lookout, gdzie widać...
Musisz chyba mówić trochę głośno. Wiem, że jesteś zmęczona już tym nie, niezaplanowanym hajkiem.
Nie, patrzę na, patrzę na kamerę, jak śmiesznie, że takie jest białe niebo, co?
Tak, niezaplanowany hajk się pojawił.
Tak, będziemy teraz oglądać e, na Pali Coast z punktu widokowego, więc e, fajnie zobaczyć też pewnie z tej perspektywy, bo jutro jedziemy na rejs, e, gdzie będzie to wszystko widać tak ze strony wody, co jest najbardziej popularnym widokiem. E, więc tak naprawdę taką objazdówkę teraz robimy. Później pojedziemy do miasteczka Lilo i Stitcha i później już na plażę będziemy surfować.
Dokładnie. Natomiast ciekawostek. Nie regulujcie odbiorników, gdyż jest y, tak duża mgła, że to nie wasz ekran zaporował, tylko prawdopodobnie nasza kamera. Ym, <coughs> spadła temperatura od razu. W ogóle dojazd tutaj mocno. My mieszkamy y, w takiej pośrodku wschodniej części wyspy. Pewnie wrzucimy wam mapkę czy coś. Ponokai Resort, jeżeli jesteście zainteresowani. I stamtąd jechaliśmy godzinę trzydzieści, w tym prawie połowa drogi to była wspinaczka pod górę jakimiś krętymi drogami.
Jestem teraz strasznie niedobrze, bo bardzo były kręte drogi.
Tak. Ale to nie twoja wina, Maciek, nie martw się. Um,
Były bardzo kręte drogi i jeszcze słuchaliśmy taką zamulastą hawajską muzykę.
nie no, jak zamulastą. To bardzo niepoprawne politycznie właśnie powiedziałaś.
No trochę tak. No trochę tak było, więc
Muzyka była bardziej żywa niż tego, co słychać na co dzień.
nie.
Właśnie.
<laughs> Nie, muzyka jest przepiękna, ale właśnie w takim klimacie trochę się zachciało spać, ale bardzo przyjemnie.
Maćkowi, czyli kierowcy, się podobało. Tak. Ale jest, jest też fajnie, bo temperatura mocno spadła. Jak wjeżdżaliśmy, to było tam ponad osiemdziesiąt stopni Fahrenheita, a teraz jest tam sześćdziesiąt pięć chyba, jak nawet nie niżej. Więc jest tak bardzo przyjemnie, rzeźko. No i ta mgła, ja cię.
Ale faktycznie coraz bardziej
Wchodzi się normalnie tak, jakby wchodziło się do mgły.
chmury.
No, no to my chyba ruszamy dalej w, na hike. Wy na szczęście nie musicie tego robić, wy możecie sobie siedzieć wygodnie, oglądać to my dla was zrobimy tę wyprawę i wszystko wam oczywiście pokażemy. No więc dzięki nam możecie podziwiać te przepiękne widoki. Nie ma za co. Rozkoszujcie się tym, co za mną.
Zjedliśmy przed chwilką absolutnie najlepszą acai bowl w naszym życiu, a zaraz potem wypiliśmy najlepsze smoothie w naszym życiu. <laughs> I, i naprawdę no, ten klimat właśnie acai i tak samo e, właśnie różnych soczków jest tutaj mega fajny. A teraz jesteśmy w Hanapepe, czyli miasteczku Lilo i Stitcha. E, i zamknięte? Właśnie widzimy, że jest mnóstwo fajnych sklepików, ale wszystko jest pozamykane, więc e, słabo. Ale fajnie się przejść, zobaczyć, jak to tutaj wszystko wygląda.
No słuchajcie, trochę się podziało. Pewnie już widzieliście sporo, ależ w ogóle piękny kadr z koszem na śmieci z tyłu. To są właśnie te detale, dla których wy nas właśnie oglądacie. No ale tak na poważnie, trochę się podziało u nas. Ehm, czyli tak, zaczęliśmy sobie od Poke Bowl, które było przepyszne.
Nie nagraliśmy tego poke bowl, ale naprawdę było...
Nie nagraliśmy?
No właśnie nie, bo tak szybko przyszło to jedzenie.
Ale jakąś fotkę?
Nagrałam chyba tylko mm, ujęcie miejsca, jak wyglądało, ale chyba nie jedzenie.
A żadnej fotki nie zrobiłaś, bo byliśmy strasznie głodni, wybaczcie.
Nie. Byliśmy bardzo głodni, ale naprawdę poke bowl było niesamowite.
Ale wyobraźcie sobie, Poke Bowl składający się z... E, to, co najważniejsze musicie wiedzieć, to to, że tutaj na Hawajach jest taki gatunek żółto-płetwej
Tuńczyka.
tuńczyka. <laughs> Tuńczyk żółtopłetwy, czyli tuńczyk, który jest właśnie wyjątkowy dla tych wód tropikalnych. I z tego, co nam powiedział yy, Maciek, czyli, czyli nasz przyjaciel tutaj i Natalia, to był jeden z najlepszych tuńczyków, jakie jedli w życiu, jeżeli chodzi o konsystencję.
Był przepyszny.
Tak jest, ogólnie bardzo, bardzo pyszne. Więc Poke Bowl odhaczony.
Też ciekawe, bo u nas jak są poke bowls, miejsce z poke bowls, z reguły jest tak, że się wybiera składniki, wszystko się wrzuca do miseczki i to wygląda tak, że masz ryż, potem masz potencjalnie jakieś białko, rybę, tofu i potem masz tak składniki dookoła. A tutaj tak naprawdę nie było wcale dużo warzyw, bo było tylko awokado, um, tak, wakame, co tam jeszcze było?
No nie. Glony. No i yy, sprouts. W sensie no nie.
Spring onion.
To teraz się musi pojawić, to się musi pojawić teraz to ładująca.
Edamame. Ale edamame było u ciebie.
Nie, yy, kiełki.
Ale bardzo takie, bardzo podstawowe, jak dostaliśmy, to byliśmy trochę w szoku, że w sumie to jak za taką cenę to nie wiem, taka mała porcja. Ale jak się zaczęło jeść tą rybę i te wszystkie składniki razem, to naprawdę nigdy czegoś takiego nie jadłam. I dochodzę do wniosku, że to było najlepszy poke bowl, jaki jadłam. A ja ogólnie tuńczyka nie, może nie nie lubię, ale nie przepadam za nim, wolę, e, wolę łososia, więc naprawdę to było niesamowite.
Przepadasz.
I nie wiem, czemu nie spróbowałeś. Może jutro, może jutro.
Zdarza się. Czy było już we vlogu acai?
Acai było, by, było, <laughs> było już mówiliśmy, że było pyszne.
Więc, które swoją drogą pochodzi z Brazylii i nie ma nic wspólnego z Hawajami, oprócz tego, że przez to, że tu się surfuje, to sobie tutaj to przyjęli. Więc acai bowl odhaczone, poke bowl odhaczone, ee, żółwie odhaczone, no coś pięknego.
Żółwie odhaczone.
I to nie było tak, że trzeba było na te żółwie czekać czy coś, tylko podjeżdża się na tą plażę, jest wyznaczone miejsce, podobnie jak tam, gdzie oglądaliśmy kangury o piątej nad ranem. Też mi to bardzo przypominało, kojarzysz to takie odgrodzone? To tak samo było tutaj, naprawdę przepiękne żółwie robiły gigantyczne wrażenie, tak jak same były gigantyczne. Ty się nie mogłaś oderwać od tych żółwi. My już chcieliśmy uciekać z plaży, a Nati jeszcze robiła kolejne ujęcia żółwi. Więc żółwie też odhaczone koniecznie po... popoju? Papui?
Jak się nazywa ta plaża?
Kapua.
Nie.
Wstawimy.
Tak jest, tu możecie zobaczyć, gdzie ta plaża była, więc koniecznie tam się wybierzcie, żeby zobaczyć takie żółwie. Och, no ale ogólnie dramat z pogodą. No jednak najbardziej deszczowa wyspa. Pada, pochmurno, e, mnóstwo kotów, mnóstwo kogutów, mnóstwo kur. Mm, więc, e, ale też dużo pysznej kawy, e, co jest dosyć...
Pysznych soczków.
Pysz... O, te soki. Soki, owoce. Naprawdę wyspa ma swój klimat i, i fajnie tu przyjechać. Nawet dzisiaj miałem taką myśl, że fajnie by to było w ogóle przyjechać tak na wakacje, na przykład na tydzień sobie na tej wyspie pobyć.
Ale śmiesznie, śmieszne jest też to, że przez to, że mieszkamy w Australii i mamy te naprawdę niesamowite, piękne plaże obok siebie, to nie mamy też takiego mocnego cravingu, żeby być teraz tutaj na plażach i się smażyć, opalać, no bo jakbyśmy wracali do Polski, to z reguły byłaby taka gdzieś tam to uczucie takie, że musimy iść na plażę, musimy mieć jak najwięcej słońca. A dzięki temu, że wracamy do Australii i co prawda mamy teraz zimę, więc za bardzo nie skorzystamy z takiej super gorącej już pogody i kąpania się, to dalej jest to jednak no, takie ułatwiające w tym, żeby teraz zwiedzać, a nie właśnie smażyć się, więc nie jest tam aż tak bardzo przykro, ale jednocześnie no wiadomo, że lepiej, żeby ta pogoda była fajniejsza. Więc jak się przyjeżdża na Hawaje, to jednak chce się, żeby ta pogoda była piękna, wspaniała.
No dzisiaj była... Tak.
No tutaj na tej wyspie tak nie jest. I chyba sprawdzaliśmy, że ile to było dni w roku deszczowych. trzysta dni chyba deszczowych roku, dni, tak, sporo, sporo dni, więc, więc jest to takie uczucie, że to nie my mamy pecha, tylko tak tutaj jest i po prostu no taka, taki klimat tej wyspy.
Sporo. Ja nie sprawdzałem. Tak. Z rzeczy ważnych, co jeszcze musicie wiedzieć, to to, że przyjechaliśmy na zakończenie dnia na piękne wodospady, które pewnie zaraz zobaczycie w ładniejszym wydaniu. Waimea, Boże, jestem fatalny z tymi hawajskimi nazwami, przepraszam was za to, ale oczywiście jak zwykle niezawodna Nati, wstawię wam tutaj nazwę. E, bardzo fajne wodospady, droga do nich jest fatalna, bardzo zarośnięta, bardzo wąska, e, ale słuchajcie, my ten dzień już będziemy kończyć powoli, bo jesteśmy strasznie zmęczeni. Wracamy do hotelu, pewnie coś jeszcze pogramy, e, wypijemy coś smacznego i będziemy sobie lecieć spać, ponieważ jutro, jeju, jutro to jest dzień. No ale
I liczymy, liczymy właśnie na to, żeby pogoda była dobra.
więc trzymajcie kciuki za to, żeby była dobra pogoda. Jeżeli trzymacie kciuki, to zobaczycie, czy trzymaliście je dobrze pewnie za chwilę, bo za chwilę będzie kolejny dzień.
W kolejnym vlogu.
No, dzięki. Dzięki za oglądanie, dzięki za oglądanie, dzięki, że oglądacie. Um, no i co? Na razie.